Witam.
Nazywam się Diego. Do mnie należy dbanie o nowych.
Pozwól, że się przedstawię. Jestem Lotar, królewski paladyn i skromny sługa naszego pana Innosa.
Nazywam się Grita. Od kiedy umarł mój mąż, prowadzę gospodarstwo mojego wuja Torbena.
Nazywam się Gorn. Jestem najemnikiem w służbie magów.
Nazywam się Abuin ibn Jadir ibn Omar Khalid ben Hadzi al-Sharidi. Jestem mędrcem i wróżbitą.
To już wszyscy z tych ważniejszych. Zaczynajmy. Co się stało z magami ognia?
To długa historia.
Dobrze. Następny. Wiesz może coś o kamieniu z kamiennego kręgu przy farmie Lobarta?
Zniszczyliśmy go.
Dokładnie. Jak robią topielce?
To proste.
Nie. Robią.
Masz rację.
Magowie wody. Ile ich było? Cóż. Jaki tytoń proponujesz?
Jabłkowe ziele.
Źle. Bagienne ziele. Co to jest Ort Antak?
To stara wieża Xardasa.
Cholera.
Nie. Twoja stara. Pozostali tylko najlepsi wojownicy. Mam jeszcze jedno pytanie. Co to jest Gachluk?
Jakiś więzień.
Idiota.